Siemanko, z tej strony Tomek i dzisiaj gramy sobie w Fortnite, bo jak wiecie, zaczął się nowy sezon, albo nie wiecie. Jest nowy sezon, ja już mam zaktualizowanego Fortnite'a i mam drugi level, <laughs> po tym jak widzicie, nikt ze znajomych zbytnio nie gra. Questy robimy i dobijamy 100. level. Tylko dajcie mi zobaczyć w karnecie bojowym, za ile ja mam fałdolce. Dobra, darmowe na czwartym. Potem jest fałdolc za darmo na... Czekajcie, bo ja patrzę na którym... Na 52, czyli najpewniej 52. Ogólnie tego trybu jeszcze nie wiem. Nie wiem, jakie bronie zostały dane, bo ja tylko jedną gierkę zagrałem. I bo byłem zdziwiony, jak to działa. I wiem, że dodali pistolet na podczerwień i tylko to wiem. A więcej nie wiem, czy coś dodali, czy nie. I będziemy razem się dowiadywać, czy coś dodali. Bo ogólnie teraz przez ten nowy, że nowy sezon zrobili, na pewno władze to są zmienione. To na ekranie za mną. A tak to ja nic nie wiem innego. No i co? No i będziecie się dowiadywać razem ze mną. Pistolet na podczerwień to wiem, że jest, bo grałem nim. Ale nic więcej nie widziałem. Tak same standardowe. Może to jedyna broń? No trochę słabo było jako jedyna broń, no. No ale zobaczymy, wszystko wyjdzie w grze. Lagów trochę mniej mam, bo już mi tak nie ladży, przez to, że ten nowy sezon jest. To tak nie laguje, nie wiem czemu, może tamten, nie wiem. Nie wiem. Pewnie przez to, że odinstalowałem i zainstalowałem Fortnite'a. To może przez to. Nie ma takich lagów. To znaczy, niekiedy mnie złapie lag, ale no mniej. Na pewno mniej niż wtedy. Te lagi. No i lecimy dalej. Wczytywanie jest tak samo długie i żmudne. Ja sobie wziąłem pary z jakąś osobą. No i obczajamy aktualizację. Obczajamy. <clears throat> Wiecie, bo ja tu sprawdzałem długopis, czy działa. Dlaczego tak za nie mówiłem trochę, bo mi się wydaje, że coś w nim było źle, ale działa. No i lecimy. Lecimy. Halo. No więc ja na ekranie wczytywania nie będę nic komentował, bo co mam komentować? Kolorowe budynki, więc nie, dopiero jak się rozpocznie gra.
Miałbym program do cięcia, bo nie mam pojęcia, jak się jakiś nazywa. Szukałem, ale nie znalazłem. Jedynie był jakiś tam płatny, ale to tam darmowy podobno jest, ale nie wiadomo gdzie. Jak się nazywa. I na telefon, na komputer, nie wiem, nic. No i zobaczymy, nie? No i co? No, ja jestem najbardziej ciekawy tego, jakie bronie dodali nowe. Czy to mi się dziś... Ja wiem, co to będzie. Za długo się wczytuje, ja wiem. Nagle będę niby na początku w busie i nagle wywali mnie na samym końcu. Ja wiem, że tak będzie. Ja już wiem. Za długo się wczytuje. Że już po prostu bus doleci do końca, mnie wywali i będę musiał pół mapy lecieć. To jestem pewny, że tak będzie. Jestem pewny. Pewny. Nawet nie wiem, najgorsze. No o właśnie. I proszę mi powiedzieć, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy nad morzem, bo oczywiście mój komputer nie załapał, że trzeba może wcześniej wczytać. I jak widzicie, lagi są potężne przez to, że tego nie wczytał właśnie. Czekajcie, bo ja dolecę i ten, tak naprawdę już będzie łatwiej wtedy. Jakieś spadanie dostałem za drugi level, ładne. Kolorowe, tęcza. Tylko przez nie nic nie widzę. <laughs> Ja nie wierzę. Dobra, lądujemy na ten budynek tu. O ile nam się uda. Lądujemy po prostu tam, gdzie się uda. O, i widzicie, obok mojego niku jest taka czerwona kreska z internetem. I nie wiem, czy to ona coś daje, że nie wiem, o co kaman. Jakby ktoś wiedział, to może napisać w komentarzu, czy to znaczy, że jakiś mam słaby net, czy to znaczy, że nie wiem, że mało pamięci. Pamięć jest 1 terabajt, więc tak jakby nie rozumiem, o co chodzi, nie? Bo nigdy tego nie było. To jest coś na pewno związane z tymi lagami, bo nigdy tego nie było. To się pojawiło od razu takie wcięcia dziwne i w ogóle. Zobaczcie, o, ty, przegrałem. Fajnie, nie? Zobaczcie, co ja widzę. Patrzcie. Widzicie, co ja widzę? Ja nic nie widzę. Ja uciekam po prostu stąd. Uciekam w krzaki. Widzicie? I dlatego z Fortnite'a jest najmniej odcinków. No, bo już mnie klepią i zaraz ginę. I co to jest? I komu się chce takie coś oglądać? Ja nawet nie mam czym walczyć. I jeszcze ten bako. Nie mogę skakać. Nawet nie wiem, czy ja skoczyłem. Więc to jest tak jakby w ogóle do niczego teraz Fortnite. Ale no dobra, już mnie nawalają. Ja uciekam po prostu.
O, teraz nie ma, bo zniknął napis, jak widzicie. O, i teraz jest potężny lag. Teraz znowu, a nie ma napisu tego przy moim niku. Na górze po lewej stronie się wyświetlał przedtem. No, ale kumacie, że jak przed nagrywaniem wszystko działało płynnie. Włączyłem nagrywanie, wszystko działa tak jak teraz. No, nawalają do mnie, ja nawet nie wiem, skąd mnie nawalają. Nie wiem, czy się bronić, czy nie. Jestem teraz zwierzakiem takim, który nic nie umie. O. Mogę je jeść te owoce? No nie mogę, co za chamstwo. Wiecie, jakbym się objadł, miał pełne życie. A tu tylko takie coś mi dają. Pistolecik niebieski, siorbogrzyb, kapusta. Zjem sobie. No i co? No i no, więc dużo nie mogę, nie? Teraz nic. O, jest mój teammate. Siemka. Ej, masz broń jakąś? Ale widać, że teammate... Widać, że... O, uuu. Dzięki. O, tutaj też broń podniosę. To sobie zatrzymam. Mimo iż to tutaj miejsca w eku zajmuje, to ja sobie to zatrzymam. O. Bandażownica zawsze się przyda. Będzie walka z kimś. Na pewno się przyda. Chcę jako pasażer. No i co? No i nie wiem, czy coś się nam uda, czy nic. Póki co to nic. Widzicie, co ja widzę? Ja widzę tylko, że obrywa typ i ja. Jest! A ja tu siedzę, a typ mój wyskoczył, dobra. Nie no, <laughs> bo ja se siedzę. Ja idę po tamtego typa. Tu zabiłem go. Gdzieś on jest. O, właśnie. Klepa, klepa, klepa jest. 4. Jest. Pożyczę. Piątka. Karabin to jest ten na podczerwień, tak, to jest ten. O, dziękuję.
Bandażownik. Łe, czekaj, czekaj. Siadasz na prowadzeniu czy nie? Nie, no bo ja nie wiem. Ale fajnie jest to, że na przykład wybijam tu szybę i się przenoszę tu. I typ mnie nie może trafić. Tak bym manewrował między siedzeniami. O, skrzyneczka. Hamuj. Skrzynka może. Może sobie typ wziąć skrzynkę. Disco bomb! Dodali to. Dodali to. No i git. Teraz będą tańczyć wszyscy. Dobra, ja jadę swoim. Gdzie jest ten typo? Za nim. Tą trakiem go. Przewróć auto. No a tutaj jestem. Ogólnie nie wiem, co ten typ kombinuje. Aha, dobra, mu nie, chyba nie wychodziło o przewrócenie auta. Oczywiście wyciszamy muzyczkę, bo radio wyłączone, bo mi nie jest potrzebne zbytnio. Oby on przeżył. Ty, bo tam strefa do niego idzie. A nie wziąłem bandażownicy. O, dobra. On sobie zbiera kamień, ja idę na wysypisko już bez auta. No i się nie chce auta. Okej, tak o. Mam metal, nic więcej. Ale najważniejsze, że mam kulę disco. Kula disco, czy tam bum bum. Ja mówię kula disco. A tak tańczysz i jest nad tobą kula disco. O, bum bum kolejne. O, dziękujemy. Na pewno się przydadzą. O, amunicja do pistoletu. I ja się stąd zmywam. Bo ja już widzę strefę. O, taksi. Dzień dobry. <laughs> Okej, ale tego nie wiedziałem, że to jest dodane. Te boom disco, czy jakoś tak. Czekajcie. Disco bomba. O, disco bomba, dobra. Radziłbym do strefy panu taksi. Czekajcie, bo ja bym chciał zobaczyć. Mała strefa, 30 graczy? No dobra, 29, no. A bez, nie wiem, czy my się liczymy. My chyba też się liczymy, więc to jest 27 graczy. Czyli, no. Nie wysadź! Nie! Co ten typ robi? Ja zatankuję lepiej. No.
To ja wezmę sobie to. Pojedziemy na dwa auta, bo to nie ma. A, no to żem sobie wziął. No dajcie mi zielone autko. A, nie, nie mam miejsca na kanister. Mam, w sumie mogę tego zamiast brać. Wow, jaki typ. No dobra, lecimy dalej. Zaznaczył mi tego tow trucka, którym się nie da jechać. Tu jest tow truck chyba, którym... Chyba jest klepa. Trzeba jej zobaczyć. Traci HP? Nie, ale ktoś go bombą rzucił. Pomoc! Przeszukaj go. No zostaw kitka. Gdzie jest jego teammate? Ten <laughs> taki wnerwiony na tego kitka biednego, że... Dobra, ja sobie idę pozrzucić go na przykład. Ja chciałbym, żeby grapplerów było więcej. A właśnie. Typie, nie chcesz się soczka? Masz, patrz, masz. Nie, to nie, ale jak będzie chciał. Dobra, tam są itemy. Lód, ale czyjeś. A zrzut jest... No chyba za żarty. A, i oczywiście jak chcę się zabawić, no i ja tak widzę, nie? I tak mogę grać. Że zobaczcie, że u mnie ja stoję, ale już zginąłem tak na serio, nie? I ja za to kocham bugi. O, zobaczcie, on się już uleczył. Zobaczcie. No. No i teraz oczywiście nie ma buga, bo nie ja. Ja przegrałem. Dlatego myślę, że... Ile ma odcinek? Czekajcie, muszę zobaczyć, ile odcineczek ma. Halo, teraz OBS on nic nie chce? Ja nie wiem, ja te bugi będę musiał naprawić, nie? Ja to ogarnę. No, jest 15 minut, więc będziemy kończyć odcineczek. No i jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co? Do następnego odcinka. Cześć!